Radzisz się w mojej sprawie? Ja się nie radzę nikogo. Nie muszę, ja już swoje przeżyłam. Dobrze, możesz się radzić. Ja nie mam nic przeciwko. Tylko coś ci powiem. Jak pracowałam w szkole, miałam pięcio-sześcioletnie dzieci, ponad dwudziestkę pod swoją opieką. Dzieci nie chciały wychodzić z przedszkola. Nie chciały wychodzić po prostu. Chciały ze mną być. No, ale ich rodzice już niekoniecznie. Dla mnie zdanie dzieci było ważniejsze niż ich rodziców. No. Mogło dziecko mnie lubić, ale rodzice nienawidzić. Dlatego, że ja po prostu ujawniałam wszystkie ich błędy wychowawcze. Ci, którzy się nie potrafili dziećmi zajmować, źle je wychowywali, byli bardzo wrogo do mnie nastawieni. Byłam dla nich wrogiem. Po prostu, bo pokazywałam, kim oni są.